To co, zaczynamy? To łapki w górę, pokażcie, że jesteście. Wszystkie łapy w górę! Prawa strona, podniesiecie ręce. Super. I zrobimy taką magiczną falę. Lewa, prawa, lewa, prawa. Cały Blue Star faluje, faluje. No kochani jesteście. To startujemy. Raz, dwa, trzy, ha!
Samotność zwykle swe granice ma, zanika pustka, szarość czterech ścian. Niesforny los chce złączyć drogi dwie, by odnalazły życia swego cel. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie, rozumiem, że to właśnie miłość jest.
No i uwaga, Blue Star, przygotujcie się, bo mam nadzieję, że zaraz będzie mega moc. Łapy w górę! Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna. Fenomenalnie, to teraz uwaga. Jesteście w stanie zrobić taki zajebisty hałas? Cudownie, to lecimy dalej. Taniec, pięknie czarować dziewczyny. Raz, dwa, trzy, ha!
Kolacja, kino, spacer pośród drzew, niewinny dotyk i spojrzenie twe. Lawina myśli, trudno przyznać się, że tego dnia spotkało właśnie mnie. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie, rozumiem, że to właśnie miłość jest.
No i Blue Star, przygotujcie się, bo teraz wystrzelamy w górę. Wiecie, co macie robić? Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna. I wszyscy głośno, jak się bawi.
Tak się bawi.
Świetnie! To jeszcze raz. Wszyscy łapy w górę! I robimy zajebistą falę. Lecimy od lewej.
Ona jest taka cudowna.
Kochani, jesteście fenomenalni, naprawdę. Pięknie się na was patrzy.
Ona jest taka cudowna.
I cudowni to jesteście wy. I uwaga, wszyscy klaszczemy!
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
Wielkie brawa dla was! To co, lecimy dalej?
Tak jest, moi drodzy, lecimy dalej, ale zanim polecimy dalej, chciałbym was delikatnie sprawdzić. Uwaga, uwaga, cały Blue Star. Jak się bawi, tak się bawi! Nie, no to było słabe, słuchajcie. dziesięć razy głośniej, cała wiara. Lecimy. Jak się bawi, tak się bawi! Zajebiście, o to mi właśnie chodziło. Słuchajcie, w tym momencie zagramy dla was utwór pod tytułem Pora ruszać klub, ale zanim go zagramy, mam dla was do sprzedania takie jedno małe i bardzo, bardzo krótkie hasło. Kiedy my w waszą stronę pokażemy brzydko paluszkiem, wtedy cały Blue Star, wszyscy razem krzyczą krótkie i głośne hej! Damy radę? Nie no, kurwa, nie słychać was. Damy radę! To próbujemy. Trzy, cztery.
Hej!
Jeszcze. Głośniej. Najgłośniej. A teraz same dziewczyny. Czy są tutaj piękne dziewczyny? Dziewczyny! No to uwaga, wszystkie dziewczyny. Trzy, cztery.
Hej!
Jeszcze.
Hej!
Głośniej. Najgłośniej. Zajebiście. A czy są tutaj e, przystojni faceci? Chłopaki, jesteście! To teraz wasza kolej. Uwaga, chłopaki. Trzy, cztery. Jeszcze. Chłopaki, ale króciutko. Jeszcze raz. Trzy, cztery. Jeszcze. Głośniej, najgłośniej. Zajebiście, możemy zaczynać. Pora ruszać klub. Łapki w górę! Łapy w górę! Klaszczemy do góry! Blue Star w górę, w górę! Lecimy! Słuchajcie, chcielibyśmy teraz zobaczyć wszystkie ręce w górze, cały Blue Star. Łapki, łapki! Klaszczemy! Pokażcie całej Polsce, jak się bawi. Najlepsza publika. Krzyczą razem z nami. Pora ruszać klub. Hej!
Hej!
Wszyscy razem!
Hej!
Jeszcze głośniej! Jeszcze raz!
Dziewczyny! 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 Pięknie, pięknie. Kolejny weekend gruby melanż, czas szykować się. Impreza w klubie dziś na pewno nie ominie mnie. Dziewczyny piszą, jestem królem disco. Ja jestem V I P, więc pora ruszać klub. Hej, hej!
Seksowne ciało oraz wyeksponowany biust, to wszystko sprawia, że chcesz dostać się do moich ust. Kochanie, znikaj, dziś we mnie jest muzyka, me serce krzyczy.
Pora ruszać klub, hej! Wszystkie w górę! Wszystkie ręce w górę, w górę! Hej, hej, hej! Cały Blue Star w górę! Klaszemy wysoko! Krzyczą razem z nami, pora ruszać klub, hej! Piękni i młodzi, nasze motto na dzisiejszą noc. Bagiet już płonie, znak by barman uzupełniał szkło. Znów tańczy dla mnie, kusi tak powabnie. Chodź ze mną skarbie, pora ruszać klub, hej! Wszyscy razem! Hej! Jeszcze głośniej! Jeszcze raz! Słuchajcie, budzimy się, teraz dziewczyny! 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 A teraz chłopaki! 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 Z jajami! A już teraz uwaga! Lewa ręka w górę! Prawa ręka w górę! Cały Blue Star faluje! Lecimy! Lewa, prawa, lewa, prawa. Słuchajcie, jest pięknie, a może być jeszcze lepiej. Łapki w górę falujemy! Krzyczą razem z nami, pora ruszać klub. Klaszemy do góry! Wszystkie ręce klaszą! Cały Blue Star zapierdziela! Hej, hej, hej! W górę, w górę! Krzyczą razem z nami, pora ruszać klub. Hej! Słuchajcie, mam dla was płytkę. Kto chce płytkę, łapka w górę? Ale zanim to nastąpi, dzielę was na dwie części. Na stronę lewą i stronę prawą. Ta strona, która zwycięży, otrzymuje od nas aż trzy płyty. Uwaga! Lewa strona robi hałas! Zajebiście, to teraz. Prawa robi hałas! Hej! Kto wygrał? Hej, hej! Pora ruszać klub, klub, klub. Która strona wygrała? To spytam jeszcze raz. Lewa! Czy może prawa?
Przepraszam bardzo, a może środek?
Dawaj te płyty, widzisz?
No słuchajcie, na środku widzę potencjał, ale ja mam taką propozycję, bo ciężko jest nam naprawdę bardzo e, precyzyjnie to wszystko ocenić. Także na trzy cztery zarówno lewa, środek, jak i prawa strona robią wielki, ogromny, zajebisty hałas, a my wtedy zobaczymy, z której strony ten hałas dobiega najwyższy. Przygotujcie się. Uwaga, uwaga! Trzy, cztery! Jeszcze, jeszcze! Jeszcze głośniej!